Czas na 529 odcinek tureckiego serialu Dziedzictwo. Pięści Yamana znów spotkają się ze szczęką Aziza. Biznesmen wyjawia także Zeyer, kim naprawdę jest lekarz. Ali i Duygu mają chwilę dla siebie. Świadkiem ich czułości jest sultan. Sprawdźcie, co jeszcze wydarzy się w 529 odcinku Emanet Dziedzictwo, odcinek 529 w niedzielę, 30 marca 2025 roku, o godzina 16:05 w TVP1. Streszczenie 529 odcinka serialu Dziedzictwo, Duygu i Ali ruszają na poszukiwania Yasemin. W ostatniej chwili ratują ją z opresji. Siostry wszystko sobie wyjaśniają i pogodzone wracają do domu. Aziz, niepokojąc się o Zeyer, odwiedza ją w nowym domu. Po wizycie postanawia dla pewności pełnić wartę pod jej domem. Tam odnajduje go Yaman, przekonany, że Aziz, jako syn jego największego wroga, próbuje mu zaszkodzić i rozdzielić z Zeyer. Pomiędzy mężczyznami dochodzi do bójki. Yaman informuje Zeyer, kim jest Aziz, ona jednak nie wierzy w złe intencje lekarza, nie zgadza się również na powrót do rezydencji. Ali i Duygu mają w końcu chwilę dla siebie, a sultan staje przypadkowym świadkiem ich czułości. Kobieta postanawia wziąć sprawy w swoje ręce i przyspieszyć bieg wydarzeń. Dzwoni do Semry, gdy telefon odbiera Duygu, zapowiada się z wizytą. Duygu domyśla się, że kobieta przyjdzie prosić o jej rękę dla Alego. Zobacz, co się wydarzy w odcinku, zdjęcia publikujemy w galerii.